Mamy czwartek, jesteśmy pod warszawskim Expo, gdzie odbywa się dzisiaj gala Popkillerów. No i co, zabiorę was tam dzisiaj ze sobą, zobaczymy, co się dzieje, kto dostanie statuetkę, a kto nie. Spróbuję złapać kilka fajnych osób i zrobić może z nimi jakieś wywiady, także let's go.
Yo!
Zajebista czapa.
Dziękuję.
Ogólnie jest z nami dzisiaj mój ziomek Palciak, który też dzisiaj będzie w roli dziennikarza.
Siema.
<laughs>
Dzisiaj mój pierwszy raz, zobaczymy.
Mamy plan popytać trochę ludzi o różne rzeczy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No powiem wam, jest grubo, mega dużo twarzy kojarzę. Popkillery to chyba takie najmocniejsze wydarzenie, jeżeli chodzi o jakieś rozdania nagród w Polsce. Zobaczymy, może uda się złapać kogoś ciekawego, jakiś lekki networking. O, idzie Maciuś. Z Maczą? What's up?
Magii mi ją przywiózł po prostu, musiałem odebrać od niego, ale chciałem raz jeszcze. Co masz za ten cardigan?
Siemka.
Ładny.
No nie wiem, jakiś hiszpański taki brand lokalny.
Fajne, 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 fajne. Dobra, co robimy?
Maciuś, powiedz mi, co masz na sobie dzisiaj.
Dzisiaj tak, od dołu, standardowo, głowa Ice'y, Uniony, skórki, denim mój, jeszcze nie wydany, ubraniowy, Tis jest Uniqlo chyba, kurwa, ujebałem się matą.
Okej. Zdarza się.
I stary, kamizelka też moja ubraniowa i czapka Sinclair, znaczy twoja, New York Yankee Sinclair od ciebie, nie? Zakupiona.
No, taka ciekawostka widzów, Maciek ją kupił ode mnie. Jedyna sztuka w Polsce, podejrzewam, że też jedyna w Europie.
Tej? Myślisz?
No, myślę, że tak.
Kurwa, <laughs> we got it shit on.
No, już gadaliśmy, ale ten vest jest mega moim zdaniem. Już ci go propsowałem, ale naprawdę zajebiście.
Bardzo ci dziękuję, bardzo mi miło, bardzo mi miło. Też jestem fanem tych spodni, ja w ogóle uważam, że jest fly.
Spodnie też swag, spodnie też swag.
Jest fly, jest fly, jest fly. Dzięki stary, bardzo mi miło. Powodzenia.
Siema, zajebiście wyglądacie. Mogę was zapytać, co macie na sobie?
Balenciaga, tracksuit, tracksuit, tracksuit.
<laughs> Dzięki. Dobra, lecimy do środka, za 5 minut zaczyna się gala. Let's see. Dużo mediów, my też dzisiaj jesteśmy jako media. Właśnie odezwał się do mnie Mergani o nowe stylówki. Nie pokażę wam, bo pisze do mnie jego menadżer, a nie on sam bezpośrednio, ale taka ciekawostka. O, już widzę, że jest nasza rodzinka Sketch Night, też robią dzisiaj w roli dziennikarzy. Dobra, plan jest taki, przepytujemy Sketcha, nie? O, jest nasza mordka! Siema, o wilku mowa. Tylko wspomniałem o rodzince Sketcha i się pojawiłeś. Jak tam?
Dobrze, super, świetna organizacja, już się nie mogę czekać całego wydarzenia.
I co, u was afterek jutro?
Tak jest. Zapraszamy wszystkich.
Hejka, co tam?
Wszystko dobrze, a co u ciebie?
U mnie bardzo dobrze, pierwszy raz jestem na Popkillerach, prezentuje się to naprawdę dobrze.
Ty też się prezentujesz dobrze.
Dziękuję bardzo, ty również. A co masz dzisiaj na sobie?
Dzisiaj mam na sobie vintage jacket racing z naturalnej skóry, upolowany na targach. Sukieneczkę, mokasynki z bazara i taki
You look very fly.
tak, really, really fun. Mam nadzieję, że będzie też taki na twojej imprezie w naszym sketchu.
Tak jest, już za miesiąc, a prawdopodobnie jakoś blisko, kiedy wyjdzie ten film.
To widzimy się niedługo i mam nadzieję, że miłej zabawy.
Widzimy się w Sketch Night, hej.
Dzięki.
Plan jest taki, że robimy wywiad z Marti Renti. Nie wiedziałem o jej osobie do czasu, kiedy ostatnio obejrzałem taką serię Sabotażysty Reziego. Co prawda nie cały jeden odcinek, ale wtedy Marti mnie zaciekawiła swoją personą, więc spróbuję do niej zagadać. Mógłbym cię szybko zapytać o twój outfit?
O dobra, to tak. Spódnica z Zary, buty to dostałam, ale one nie wiem, ja już je noszę 3 lata, serio. Marynarkę wziąłem od chłopaka, to jest marynarka męska. Gorsecik dostałam na współpracę. A i torebkę też
Dostałaś torebkę? Fajnie. Gratulacje. A jaka jest najdroższa?
Ja okulary kupiłam.
Okej. A skąd okulary?
Z Gucci. Jest to Gucci.
A powiedz mi, jaka jest najdroższa rzecz w twojej szafie?
Wydaje mi się, że buty Balenciagi kiedyś mi odbiło i kupiłam buty za 4000, ale żałuję.
Jaki model?
Te Triple S.
Triple S. Okej, dziękuję ci.
Ciężkie są, ciężkie.
Ciężkie są? Nie nosisz ich już raczej?
Nie, ale leżą.
Dziękuję ci.
Wspominają moją głupotę. Dziękuję.
Dziękuję, hej. Spoko dziewczyna. Uuu, ej, to jest ciekawa kategoria, chodźmy tam. Chodź, chodź, bro.
O, Central Cee.
Central.
A decyzją waszych głosów nagrodę w tej kategorii w tym roku otrzymuje.
Tak jest! Dobra decyzja. Moim zdaniem dobra decyzja.
Byśmy wygrali milion, kurwa milion, człowiek.
Tak, jakbyśmy obstawili.
Jakby to było swojego bitcoina jakiegoś, kurwa.
<laughs> O, ej, to też jest ciekawy, patrz. To też jest ciekawa kategoria. Album roku Europa. O, też mocny album.
Ale też, tak.
Mega mocny album, Nems. Jakiś French rap, PLK.
PLK, PLK.
Co?
Nie.
Tragiczne piki. Nems wygrywa.
Moim zdaniem
Album roku Europa zwycięża.
Nems, Nems, Nems. Co?
Ja nawet nie wiedziałem, że ona wyszła, wiesz.
Ja szczerze też, ale no mam. Yung Lean legenda i ma ogromny fanbase w Polsce. Śledzę wasz profil i widziałem ostatnio taką ciekawą storkę, którą wstawiłeś. A propos tego, że zapytałeś ludzi, czy chcieliby zobaczyć Shoreline Mafia w Polsce, zgadza się? I powiedz mi, na jakim etapie to jest?
Tak.
Czy kminiłeś coś w tą stronę, czy jednak...
Wiesz co, muszę, no właśnie na razie posiłkowałem się jakąkolwiek formą ankiety, no i nie wiem, nie widzę tego. Chyba to jest za bardzo niszowa ekipa jak na Polskę, takie mam wrażenie, mimo wszystko.
Powiem ci tak szczerze, ja jestem fanem Shoreline Mafii od dzieciaka tak naprawdę i podjarałem się, jak wrzuciłeś tą storkę. Nawet byłem na ich koncercie kiedyś w Warszawie, w 2018 roku bodajże, w Hydrozagadce, ale no jak zobaczyłem tą storkę, się mega podjarałem i tak rozkminiałem, wiesz?
Okej.
I z jednej strony Shoreline Mafia jest mega niszowa, ale z drugiej strony wydaje mi się, że dużo ludzi ich zna w Polsce i też w Europie są kojarzeni, bo oni też tak, wiesz, kolaborowali się, oni jednak, taki OG to był pierwszy ziomek, co wziął Central Cee, co nie, z Ameryki do siebie na płytę, albo D-Block brał ich do siebie z kolei, co nie, więc jakby moim zdaniem gdzieś tam oni się z Europą zawsze łączyli i się zastanawiałem, że może rzeczywiście by to miało sens.
No tak, zgadza się. Aha. Wiesz, na czym to polega? Niestety to jest kwestia zgrania ich trasy koncertowej, którą mają po Stanach. No szczęśliwie, nieszczęśliwie, ale wrócili teraz w tym roku, więc są rozchwytywani na Stany. No i może się tak złożyć, że ich kalendarz bookerski jakby nie zepnie się z tym czasem europejskim. A jak wiadomo, jak się ściąga artystów ze Stanów, to są całkiem spore pieniądze. Nawet nie wiem, jakie oni mogą mieć stawki w tym momencie, ale mogą się cenić, więc
Myślę, że teraz, szczególnie po wydaniu albumu, szczególnie.
na razie monitoruję, mam jeszcze kilka alternatyw europejskich, więc zobaczymy.
Życzę powodzenia w takim razie, a jak oceniasz ogólnie ich ostatni album?
Bardzo mi się podobał. No, czy nie zmienili stylówki, myślę, że dalej jest poziom i fajnie, że wrócili w takim stylu, no bo to jednak 5 lat.
Ja uważam to samo. Dzięki ci bardzo.
Dzięki serdeczne, hej.
Przyjąłem mikrofon, ale jestem w chuj Jarany, a to dopiero początek.
On nie wie, że ja to wytnę.
On tego nie wytnie, mówię wam.
<laughs> Zobaczymy.
2 hours later.
Przejmujemy kamerę. Przejmujemy kamerę, o. Przedstaw się.
Dzień dobry, Krzysztof Polak.
Co masz dzisiaj na sobie? Jaki outfit?
Trampki.
Pokaż to kamerę, bo robimy.
Trampki from promocja, spodzień, koszula.
Widzicie, Nie trzeba dużo wydać, żeby zajebiście wyglądać.
Wiesz, jak jest. Nie no, Drip Gang, tak?
Co masz na sobie dzisiaj?
Yes. Czy my nawijamy do saszety Diora?
Tak. Tak.
Mordo, ja mam skromną kurtkę Moncler, a lubię tą firmę, powiem wam szczerze.
Co czapeczka?
Czapeczka Supreme, Piłkarska koszuleczka, spodnie, kurczę, nie pamiętam, jakaś koreańska taka mareczka.
Supreme.
No i tu jest przyfleksowane leciutko, riboczki WTMO, więc jakby nie ma wstydu dzisiaj nie ma. Jak na dziada przystało, nie ma przydziadowania.
No, Jeden z lepiej ubierających się oldschoolowców.
A staram się, wiesz, to bo uważam, że kurczę, jak dobrze wyglądasz, dobrze się czujesz, dobrze czujesz, znaczy w sensie, wiesz, ja się staram nie przebierać, nie? I to jest w chuj ważne, nie?
Tak, no tak.
Bo widać po niektórych typach, że kurczę, idą i tak nie wiedzą, co jest pięć, kurwa, wydają kupę kasy na to, a wyglądają, jak to jeden raper powiedział zajebiście, cheesy, więc wygląda to trochę cheesy, więc ja staram się, wiesz, zadbać o to, nie uważam, że wcale trzeba wypierdolić 10 czy 15 koła za taki outfit, można sobie gdzieś tam poszukać też, wiesz, rzeczy przecenionych i tak dalej, ja zawsze staram się, wiesz, logicznie do tego podchodzić, dobrze się w tym czuć, nie?
Ale dalej nie umiem się ubrać ogólnie. Dziękuję ci w takim
Luz.
Powiedzcie mi, co macie na sobie dzisiaj? Zacznijmy od Amelii.
Buty Zara, spódnica Jaded London.
Okej.
Miał być set, ale nie dojechał, także niestety. To jest Urban Outfitters, to jest Gucci, wiadomo, to jest Gucci.
To jest Gucci.
No i biżu jest moja Obler.
Okej, fajnie. Bardzo fajny outfit.
Bardzo lubię. A i te też są chyba z Zary.
Te są z Zary.
No.
A to jest twoje.
A to jest moje, no. Pierścionki, kolczyki i naszyjnik.
Zajebiste. A ty co masz na sobie?
Siemka, ja dzisiaj mam na sobie buciki LV.
Okej, matching.
<laughs> Spodnie Levisa, pasek Diora i jeszcze kurteczkę Ami, a koszuleczkę zwykłą czarną z Zarki.
Okej. A co tutaj masz na ręce?
A tutaj mam biżuterię mojej siostry.
Okej, supporting, fajnie.
Blair. Tak jest.
A ty, stary, co masz na sobie?
Ja mam tak, Timberland, Veneda Carter, srebrne, dojebane. Mamy spodnie LFDY, niemiecki brand, zajebisty. Koszulka I'm Leon Dor.
Ta koszulka, widziałem ją w twoim TikToku, jest zajebista.
Dojebana jest. No i kurteczka.
Kurtka też mega swag.
Kurtka jest takim swagiem, dorwałem ją za 1000 zł, a normalnie kosztuje piątkę.
Za 1000 złotych?
No.
Co ty gadasz? Ja ostatnio załatwiałem klientowi taką, tylko że w kolaboracji z Hellstarem i stary, ona miała retail ze 12 koła, nie?
To jest zajebista kurtka, bo jest skórzana na lata.
Zajebisty kolor. Kolor jest topka. Super wyglądacie.
Młody dorwał taką za 6.
Tak szczerze, Amelia i Michał, uważam, że obecnie modowo topka Polska. Topka Polska i mówię to ja, który uważam, że raczej nie wychwalam ludzi, którzy powiedzmy działają w podobnej branży co ja. Chyba że prywatnie. Ale Amelia i Michał naprawdę topka. Słuchaj, jestem stylistą i chciałem się ciebie zapytać dzisiaj, co masz na sobie?
Kurde, właśnie się przebrałem ogólnie.
Okej.
Damskie spodnie.
Damskie spodnie?
Tak, to są damskie dresy.
Ale duże, duże, fajne.
Właśnie fajne, dlatego mi się spodobały.
Dobrze skrojone.
Więc dobry ten. Bluza Supreme kiedyś kupiłem gdzieś w Stanach.
Okej.
Zwykły t-shirt z
Też założyłem dopiero przed chwilą, jakbym po ten wywiad się tutaj przygotował.
<laughs> No idealnie.
New Balance po prostu, teraz ostatnio New Balance chyba modne.
Bardzo modne i bardzo świeże.
Nie? Było coś takiego, że w Polsce one były bardzo nisko, a teraz jest mi się straszny hype.
Były. Był taki Prime Nike, potem Adidas i teraz New Balance jest na topie.
New Balance, nie? Też tak mi się wydaje. No i co? I trochę biżuterii zawsze lubię dorzucić, jak się świeci na rękach. Ja i tak najlepiej zawsze wyglądam bez ubrań, więc a teraz jest po prostu zimno.
Fajnie, fajnie. <laughs> Okej.
<laughs> No,
Fagata mówiła co innego. Nie, żartuję, żartuję, mordo, oczywiście.
tego na pewno nie powiedziała, tego na pewno nie powiedziała.
Żartuję. Nie, stary. Bardzo, bardzo świeży look, tak szczerze mówię ci. Fajne dresiki, fajne buty, dzięki za wywiad.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
<laughs> Trzymaj się.
Ale wjechał to kurwiłem na ciebie.
<laughs> Żarty, mordko, żarty. <laughs> Strasznie dobry humor mam dzisiaj. Mimo że jest, kurczę, jeszcze czwartek, to czuję się, jakby już był co najmniej weekend. Tutaj woda niegazowana z limonką, zawsze. Always on the phone. Właśnie ogarniam torebkę dla klientki. Jest to taka, pokażę wam, LV Murakami. Co masz na sobie dzisiaj?
Co mam na sobie? Nocta Fleece, G-Shock, MTG, ręcznie składany w Japonii.
Okej.
Koszulka z Wietnamu, jakiejś takiej marki i Bapesty.
Spoko. I Bapesty. Świeżo, świeżo. Powiem szczerze, że taką ciekawostkę, że nawet pomagałem w ogarnianiu tych spodni.
Co powiem?
Nie będę tutaj reklamować konkurencji, ale miałem gdzieś tam swój czyn, także fajnie cię w tym widzieć.
Ale miałeś swój udział, tak, słyszałem.
Mam taki sam personalnie, uważam, że jest mega świeży.
Bardzo fajnie leży, bardzo jest taki.
Moim zdaniem Nocta to jest, stary, taka linia, że no bo to kosztuje, nie oszukujmy się, nieduże pieniądze stosunkowo, a rzeczywiście jakby wkładasz, wiesz, cały dresik, który kosztuje gdzieś tam 1500-2000 zł i wyglądasz mega świeżo.
No.
A jaka jest najdroższa rzecz w twojej szafie?
Kamizelka Louis Vuitton, którą dostałem od mojego ziomka na urodziny. Zdjął z siebie i na mnie założył.
<laughs> Zajebiście.
Ona około, nie wiem, 10 koła mniej więcej.
Okej, zajebiście.
To jest najdroższe. Ja nie lubię jakoś mega, wiesz, drogiego dripu, ale mam taki jeden piece właśnie, to jest ta kamizelka, szanuję to.
Fajne wspomnienie. Dzięki bardzo.
Elo.
Dobra, co mam mówić?
Co masz takiego ciekawego?
Kurde, słuchajcie, program się skończył, ja dalej dostaję prezenty. Rap Generation, Asha, proszę bardzo, jakie piękne. Outfit check.
Te logo wyblurujemy.
Tak, sorry.
<laughs> Żartuję, żartuję, żartuję.
Patrzcie. Rap Generacja.
Jest ten drip, drip.
Słuchajcie, hip, ale na razie wygrałam kurtkę i na sobie.
A co masz na sobie? No.
Mam buty, w których chodzę chyba wszędzie i znacie je pewnie z programu, bo przechodziłam w nich cały program, są w chuj niewygodne, ale oddają. Mam piękne jeansy oversize, rozmiar 44, tak spadają mi z tyłka, moja mama krzyczy, żebym kupiła pasek. I bluzę z Select Shopu, pozdrawiam pana, który dał mi zniżkę, był mega słodki, nie wiem za co, ale ją dostałam. I oksy z Merkurego, więc... A i nieśmiertelnik, który ma Daddy made a soldier out of me, bo gdyby nie mój tatuś, to myślę, że nie byłabym tak silną kobietą, jak jestem, więc
Shoutout dla tatusia. Siemanko, jesteśmy dzisiaj z?
Z Rere.
Powiedz mi, co masz dzisiaj na sobie?
A wiesz co, właśnie nie wiedziałem, co trochę ubrać dzisiaj. Też pogoda tak trochę robi figle, wiadomo, kwiecień. I kurde, stary, dostałem taką fajną kurteczkę właśnie, że tak powiem, z moim tutaj pseudonimem na naszytym.
Okej.
Także myślę, że mega zajebisty rare item. No i kurwa robi swoją robotę.
Dosłownie rare.
Tak jest, tak jest.
<laughs>
Rare, rare item. Kurwa, zajebisty materiał, mega wygodnie w tym się siedzi, także no myślę, że spoko, co nie?
Shoutout tutaj Rap Generation.
Tak jest, tak jest. Giga, giga pozdro dla wszystkich tutaj, co to tworzyli.
<laughs> Dobra, a czy masz taki item, który jakby jest modowy? To może być akcesorium, ubranie, but, zegarek, coś takiego, co byś, jakbyś miał stary taki budżet, że możesz sobie kupić co chcesz, to byś to po prostu kupił.
Wiesz co, nie będę kłamać, jest taki jeden item, który mam na oku już od dawna, dawna. Są to buty.
Okej.
Może nie są jakimś nowym odkryciem, aczkolwiek bardzo mi się podobają Balenciagi Triple S-ki.
Okej.
I to jest taki mój następny cel, no.
To ciekawy pick. Dzisiaj tutaj rozmawialiśmy z Marti Renti, która powiedziała, że to najdroższa jej rzecz w garderobie i że już kilka lat ich nie nosi i że pozbyłaby się ich chętnie.
O!
Ale to takie triple S-y, no to kurczę.
Ja lubię takie, wiesz, mieć takiego czołga na bucie, wiesz co chodzi?
To jest, ale już, ja bym je nazwał już nawet lekko old schoolem, bo one już wyszły tak z mody.
Czekaj, wtrącę się. Może Marti Renti ma ten sam rozmiar buta.
No właśnie tak o tym pomyślałem, co nie?
No, trzeba się zapytać.
Zapytamy się.
Odsprzeda.
To ja, stary, za kontakt po prostu prowizję.
Dobra, ogarniemy, no, middleman i no, zajebiście.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Siema, ziomalu. Oliwier jestem.
Siema, stary. Johnny.
<laughs> Słuchaj, no opowiedz coś o sobie w skrócie.
Bombastic side eye. Dobra, jestem Johnny Flex, robię zajebistą muzę, jestem zajebistym realizatorem i ogólnie jestem dojebany i ogólnie powinienem był wygrać Rap Generation, ale nie wygrałem. I tyle mam do powiedzenia, siema.
A skąd się wziął nick Johnny Flex?
Jak miałem 14 lat, to grałem w taką grę Fallout New Vegas, człowieku, i tam chodzisz po takim postapokaliptycznym świecie w Nevadzie, co nie?
Wbijaj tu jeszcze raz. Wjeżdżasz w dripcheck. From head to toes, bro.
Czapka Misbehave, synu, mam ją na każdym klipie, ludzie się ze mnie śmieją, że nie mam innej. Człowieku, bluza Hype Venom z promocji, bo mnie nie stać. Jakieś kurwa spodnie Adidas i moje rozjebane buty, w których nie chciałbyś przejść nawet kurwa 10 metrów no.
Nie chciałbym.
Nie chciałbyś. Wejdź w moje buty, a zobaczysz, co to kosmos.
Next time. <laughs> Ale powiem tak, szanuję.
Za co? Za to, że jestem przedsiębiorczy i kupuję bluzy na promocji?
Drip Chip Gang. Słuchałeś takiej nowej nuty Żabsona?
Nie.
On tam właśnie nawija o tym, że można kupić fajną stylówę za niedużo siana. Ja akurat fanem wielkim Żabsona nie jestem, ale podzielam te zdanie jakby. Kumam to.
Dobra, a teraz ja mam pytanie, cwaniaczku.
Dawaj.
Dawaj teraz ty mów, co masz na sobie.
Co ja mam na sobie?
No.
No dobrze, no to zaczynając od butów Louis V trainery w kolorystyce Baby Blue, które kupiłem sobie na 18 urodziny. Spodnie Marni, cardigan Spanish brand, some random select store and your bag, that's all.
Ej, dobra, ja mam pytanie do OG Kamki. Który jest lepiej ubrany? Choose your fighter.
Bitwa.
Tak? Crazy, dziękuję.
To cap.
Ale ty też jesteś dobrze ubrany.
On nie może wygrać z takimi Air Force'ami, bro.
Mordo!
Stylowe.
One tyle przeszły.
W brudnych butach na mapę.
Szanuję jej decyzję. GG.
Ale ty też jesteś bardzo dobrze ubrany.
Dziękuję, ty również.
Dziękuję.
Dobra, co tam?
Siemka w ogóle, siemka.
No,
Powiedz, stary, co masz na sobie, no?
No stary co, bluza z Kosa, koszulka chyba z Zary, spodnie stary też z Zary albo z Bershki, już nie pamiętam. Albo nie, dostałem w PR paczce skądś, chyba z... Nie pamiętam skąd.
Okej.
I buciki New Balance'a. I ten, wisior 696, taka marka jakaś, no.
Od 1 do 10 jakbyś ocenił swój outfit?
<laughs> Stary dzisiaj, nie wiem, 3.
3? No. No co ty?
W sensie, dobra, 5, ogólnie jest basic, nie jest jakiś skomplikowany, jest spoko.
Ja bym dał 7,5.
7,5? Dobra.
Możesz to uznać jako komplement.
Dobra, to dzięki za komplement.
<laughs> Dzięki. Hej, Kada.
Hello.
Możesz mi powiedzieć, co masz na sobie?
Mam taki garnitur z Zary, spódniczka i marynarka. Krawat jest Massimo, Buciki, McQueeny i torebka Coach.
Okej. McQueeny. Od 1 do 10 jakbyś oceniła swój outfit? Dzisiaj?
6,5.
6,5? A dlaczego tak?
No bo mam krawat żółty, który jest podobno teraz modny, więc to jest spoko, ale tak to jest mega basic, bo nie miałam weny.
Ja uważam, że bardzo fajnie.
Tak?
No, oceniłbym na 8.
Jeszcze mam kołnierzyk, zapomniałam, że mam kołnierzyk taki.
Okej.
Ale
Ten krawat super, no i co? Full white outfit never goes wrong.
A ty na ile oceniasz?
Na ósemkę.
A, no to całkiem nieźle.